Podcast geopolityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku o protestach na Słowacji i pytaniu, czy rzeczywiście mamy do czynienia z próbą przeprowadzenia Majdanu, swego rodzaju kolorowej rewolucji na Słowacji, Słowacji, która sprzeciwia się konsekwentnie wspieraniu militarnemu Ukrainy. Drugi bardzo ważny temat to wystąpienie prezydenta Andrzeja Dudy na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, a konkretnie na tak zwanym śniadaniu ukraińskim. I no, kolejne, można powiedzieć, pogróżki pod adresem prezydenta Federacji Rosyjskiej ze strony prezydenta Polski. Pytanie, czy to jest w ogóle w polskiej racji stanu i czy czasem nie, nie ośmiesza po prostu państwa polskiego. Temat ostatni, ale nie najmniej istotny, to są konkretne zapowiedzi negocjacji amerykańsko-rosyjskich. Pytanie, czy mamy po raz kolejny do czynienia z próbą porozumiewania się mocarstw ponad głowami państw małych i średnich, a jeśli tak, to co to oznacza dla bezpieczeństwa państwa polskiego? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do pierwszego tematu. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w stolicy Słowacji, Bratysławie, odbył się wielotysięczny antyrządowy protest, który był zresztą częścią szerszych manifestacji, które objęło ta, objęły także dwadzieścia innych słowackich miast. Premier Słowacji Robert Fico oskarża nie tylko opozycję, ale także czynniki zewnętrzne, w tym Ukrainę, o inspirowanie tego typu działań. Mówi o wręcz pewnej kalce czy kalkach z kolorowych rewolucji, z próby zorganizowania, mówi o próbie zorganizowania Majdanu właśnie w Bratysławie. Oskarża także Wołodymyra Zełenskiego o, o, o podsycanie tego typu nastrojów. Zresztą jeżeli się przyjrzymy wypowiedziom ukraińskiego polityka, to rzeczywiście możemy odnaleźć wprost tak naprawdę popieranie tych antyrządowych, antyrządowych protestów. To też powinno dawać sporo do myślenia politykom w ogóle naszej części Europy. Wołodymyr Zełenski, którego kadencja prezydencka, przypomnę, upłynęła dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale przez kolektywny Zachód jest uznawany za, nadal za prezydenta Ukrainy, powiedział, cytuję, Bratysława to nie Moskwa, Słowacja to Europa. Koniec cytatu. To oświadczenie wyra-, wyraziło, no, wyrażało otwarte Poparcie dla antyrządowych protestów na Słowacji jest traktowane przez sporą część establishmentu słowackiego jako ingerowanie w wewnętrzne sprawy Słowacji. I to rzeczywiście przy, przywołuje te obrazy z Majdanu, który no, i całej tej pomarańczowej rewolucji, pamiętamy lata dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć, ale także niedawne wydarzenia w Gruzji. Zresztą Gruzja była takim swoistym poligonem doświadczalnym również dla kreatorów kolorowych rewolucji, tak zwanych rewolucji niezbrojnych. Wystarczy tutaj odwołać się do teorii profesora Gene'a Sharpa, jego klasycznej już książki Od dyktatury do demokracji, właściwie cała instrukcja tego, jak prowadzić takie kolorowe rewolucje, aby lepiej zrozumieć te, to zagadnienie. Ja Państwa odsyłam do mojego wykładu w ramach projektu Akademia Geopolityki zatytułowanego Anatomia kolorowych rewolucji. Tam przedstawiłem całą teorię, znaczy to właściwie podstawy tej całej teorii właśnie profesora Gene'a Sharpa. Możecie Państwo sobie pogłębić tę wiedzę, natomiast warto rzeczywiście przyjrzeć się temu, co się dzieje dzisiaj na Słowacji, bo nawet słowackie służby specjalne, konkretnie Słowacka Służba Informacyjna, wyraźnie wskazują, że są takie informacje o zorganizowanej operacji mającej na celu destabilizację sytuacji polityczno-społecznej właśnie na Słowacji. I prezydent, i premier, i członkowie Zgromadzenia Narodowego Słowacji zostali poinformowani przez Słowacką Służbę Informacyjną o tego typu działaniach. Ewidentnie są, są takie próby zorganizowania Majdanu. Pytanie, czy skończy się tylko i wyłącznie na Słowacji. No widzimy także, widzieliśmy, obserwowaliśmy w minionym, w mijającym tygodniu te protesty w Serbii, w Belgradzie. No całkiem niedawno odbywały się spore protesty w Budapeszcie. Widać, że we wszystkich tych stolicach, które kwestionują politykę, czy to Unii Europejskiej wobec, wobec Ukrainy, czy no pewien taki, pewne takie porozumienie w ramach współpracy euroatlantyckiej, jeżeli chodzi o politykę wobec, wobec Rosji, tam wszędzie zaczynają się różnego rodzaju tumulty uliczne, które no jako żywo są wyjęte właśnie z podręcznika Gene'a Sharpa, z podręcznika pod tytułem Od dy- dyktatury do demokracji. Wszystko to odbywa się w tym akompaniamencie takiej retoryki, której właśnie używa Wołodymyr Zełenski, który próbuje, próbuje przekonać społeczeństwa takie jak społeczeństwo słowackie o tym, że istnieją jakieś próby odciągania Słowaków od Europy w stronę Moskwy, no co jest oczywiście absurdalne, biorąc pod uwagę to, że podróż premiera Roberta Fico i jego współpracowników do Moskwy miała przede wszystkim na celu zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego Słowacji. Patrząc zresztą na politykę czy Austrii, czy, czy Węgier, czy Słowacji, widać, że jest to polityka nastawiona na dywersyfikację bezpieczeństwa, na politykę wielowektorową, na zapewnienie bezpieczeństwa między innymi właśnie energetycznego. No ale patrząc także na oświadczenia chociażby szefa słowackiego M S Z-u, Juraja Blanara, który powiedział, że Unia Europejska nie powinna ponosić całego ciężaru pomocy dla, dla Ukrainy w przypadku zawieszenia wsparcia przez Stany Zjednoczone. No trudno się tutaj dziwić, że, że Zełenski zareagował tak, w taki właśnie nerwowy, nerwowy sposób. No, jest to polityk, który walczy, walczy o wszystko w tym momencie. Doskonale zdaje sobie sprawę, że Ukraina nie ma żadnych szans na wygranie wojny z Rosją w dającej się przewidzieć perspektywie. Co więcej, że może dojść do głębokich przekształceń polityczno-terytorialnych w tej części Europy, o czym zresztą informują media ukraińskie, chociażby takie jak agencja Interfax Ukraina, przypomnę tylko pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedstawiła taki plan, taki zarys, perspektywę dezintegracji państwa, państwa ukraińskiego. Trudno powiedzieć, w którą stronę to pójdzie, patrząc na politykę Donalda Trumpa, na ten początek właściwie, bo to pierwszy tydzień zaledwie rządów Donalda Trumpa, także zawieszenie pomocy zagranicznej, więc stąd te nerwowe ruchy. Natomiast no, słowacki minister spraw zagranicznych wykazał, wykazał się i wykazuje się dużą dozą realizmu. Uważa całkiem słusznie, że Unia Europejska no, nie może ponosić całego ciężaru pomocy dla Ukrainy. No, to jakby stwierdzenie oczywistych faktów. Natomiast też warto wspomnieć o tym, co powiedział minister Blanar, mianowicie, że niektóre kraje Unii Europejskiej, zdaniem szefa słowackiej dyplomacji, zdecydują się jednak kontynuować wsparcie wojskowe dla Ukrainy, ale to jest ich wewnętrzna sprawa i nie powinno to być polityką całej Unii Europejskiej, czy też całego, całego NATO. No, możemy się oczywiście tylko domyślać, które kraje chcą być w, na tej szpicy, w tej awangardzie pomocy wojskowej dla Ukrainy. To jest jednak wspieranie przegranej sprawy. No, też trzeba jasno tutaj stwierdzić, że dzisiaj już po blisko trzech latach od tej eskalacji wojny na Ukrainie widzimy, że, że, że te wszystkie nadzieje takich polityków jak polityków w Warszawie na pokonanie Rosji, na jakiś nawet rozpad Rosji, no, okazały się po prostu mrzonką, absolutnie sprzecznym, sprzeczną z rzeczywistością. I widać, te, że ta polityka realna realizowana przez polityków słowackich budzi ogromną niechęć wśród także sporej części establishmentu w Unii Europejskiej. Stąd moim zdaniem możemy się spodziewać kolejnego, kolejnych kryzysów w państwie słowackim, być może także przedterminowych wyborów parlamentarnych. Mijający tydzień to także ważne wydarzenie w Davos, Światowe Forum Ekonomiczne i głośne wystąpienie prezydenta Polski Andrzeja Dudy.
dwudziestego trzeciego stycznia, w miniony czwartek, prezydent Duda w Davos powiedział, cytuję, nie chodzi o to, by zachęcać Władimira Putina, by usiadł do rozmów pokojowych, ale o to, jak sprawić, by to on o nie prosił. Koniec cytatu. Prezydent Duda dodał, że wojna na Ukrainie to nie konflikt lokalny, ale jak to określił, konflikt globalny, który wymaga globalnych rozwiązań. No, sam, sam komentarz dotyczący tych słów prezydenta Dudy nie powinien być specjalnie duży. No, widać tutaj spore mijanie się z rzeczywistością, spore mijanie się z realizmem, z realiami frontowymi i z realiami geostrategicznymi. Dziś państwo polskie nie ma żadnych instrumentów do tego, aby dyktować warunki zakończenia wojny na Ukrainie, czy nawet w jakikolwiek sposób próbować przymusić prezydenta Federacji Rosyjskiej do tego, aby ten konflikt zakończył. Po prostu Polska takich narzędzi, takich instrumentów nie posiada. Co więcej, Polska jest krajem, który ma bardzo ograniczone możliwości, jeśli chodzi o tak zwaną projekcję siły w znaczeniu czysto geopolitycznym, bo nie tylko militarnym. W związku z tym należy to traktować jako pewnego rodzaju narrację, która nie ma pokrycia w rzeczywistości. No i oczywiście pytanie, czy jest to, czy tego typu wypowiedzi w ogóle służą polskiej racji stanu, polskiemu interesowi narodowemu. W moim subiektywnym przekonaniu są głęboko sprzeczne z polską racją stanu i polskim interesem narodowym. Tego typu groźby, zawoalowane groźby względem Federacji Rosyjskiej, prezydenta, prezydenta Rosji, no są po prostu niepotrzebne. One w niepotrzebny sposób eskalują napięcie polsko-rosyjskie i tak naprawdę pokazują słabość państwa polskiego. Gdyby Polska miała rzeczywiste, realne możliwości mediacji, jeżeli chodzi o konflikt rosyjsko-ukraiński czy rosyjsko-amerykański, no bo przecież wojna na Ukrainie to nie tylko konflikt rosyjsko-ukraiński, to także konflikt wewnętrzny. Wiemy, że spora część obywateli Ukrainy wypowiedziała posłuszeństwo władzy w Kijowie, no ale to także proxy war, także wojna zastępcza z Stanów Zjednoczonych z Rosją, czy też kolektywnego Zachodu z Rosją i o tym zapominać oczywiście nie możemy. Natomiast także przykuła moją uwagę wypowiedź prezydenta Dudy, w którym powiedział, cytuję, nie każde pokojowe rozwiązanie wojny jest w interesie Ukrainy, Polski i naszej części Europy oraz Unii Europejskiej. Koniec cytatu. No myślę, że tutaj wymaga to nieco szerszego, szerszego komentarza. Co to znaczy?
W mojej ocenie w interesie państwa polskiego leży jak najszybsze zakończenie wojny na Ukrainie. Wiemy doskonale, że wszyscy płacimy koszty. Koszty pośrednie tej wojny, co przecież nie jest to żadną tajemnicą, że ta ogromna pomoc idąca w setki miliardy złotych dla Ukrainy, dla obywateli Ukrainy, którą państwo polskie świadczyło i świadczy, odbija się na naszych kieszeniach, odbija się także na wzroście cen, ale także na obciążeniu czy systemu ochrony zdrowia, czy systemu szkolnictwa. Wszyscy tego tak naprawdę doświadczamy na co dzień, patrząc na to, jak ogromna pomoc socjalna idzie dla obywateli Ukrainy przebywających na terytorium państwa polskiego. Widzimy także, jak bardzo mocno zostały rozbrojone siły zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej, jak bardzo mocno te rezerwy zostały uszczuplone, biorąc pod uwagę ten ogrom pomocy, nieodpłatnej zresztą, przekazanej, przekazanej Ukrainie, do czego sama kancelaria prezydenta Andrzeja Dudy się przyznała na swojej stronie, zresztą także w języku ukraińskim, co, co może bulwersować wiele, wiele osób. Natomiast mówiłem o tym już w podcaście geopolitycznym, wracał do tego nie będę, każdy może sobie odsłuchać. Natomiast mówienie o tym, że nie każdy pokój jest w interesie Polski, nie każde rozwiązanie pokojowe jest w interesie Polski, moim zdaniem jest sprzeczne z polską racją stanu. W interesie państwa polskiego jest jak najszybsze zakończenie tej wojny. Oczywiście można się tutaj domyślać, co prezydent Andrzej Duda chciał powiedzieć, biorąc pod uwagę wystąpienie tego polityka, głowy państwa polskiego z jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no ale ta wypowiedź z okazji Święta Niepodległości państwa polskiego, gdzie Andrzej Duda mówił o perspektywie odzyskania przez Ukrainę Donbasu, Półwyspu Krymskiego, no to już kompletne, jest to kompletnie oderwane od rzeczywistości geostrategicznej. To jest kompletne nieliczenie się z realiami. Ukraina, zdaniem deputowanych do Rady Najwyższej, czyli do jednoizbowego parlamentu Ukrainy, nie jest w stanie kontynuować tej wojny po trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo po prostu zabraknie rezerw, zabraknie uzupełnień, zabraknie możliwości po prostu fizycznych prowadzenia tej, tej wojny, przynajmniej w takiej, w taki, o takiej intensywności, jaką obecnie obserwujemy. A to pokazuje, że w interesie także Ukrainy jest jak najszybsze zakończenie tego konfliktu. To namawianie Ukrainy do tego, aby kontynuowała tę wojnę, wykrwawiając się, tracąc kolejne obszary, kolejne terytoria, no, przypomina jako żywo tę misję Borisa Johnsona na, prawda, wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Ukrainie, gdzie właśnie dopingował władze Ukrainy do tego, aby, aby zerwały porozumienia, stan, znaczy no, negocjacje w Stambule i właśnie prowadziły tę, tę walkę. Tutaj musimy sobie zdawać sprawę z tego, że prezydent Andrzej Duda prezentuje bardzo charakterystyczną postawę, taką romantyczną, bym powiedział, emocjonalną.
Ja bym dodał, że też naiwną bardzo mocno, co zresztą wielokrotnie podkreślałem, zresztą ta, to bardzo mocno przebija z kart książki pod tytułem Polska na wojnie redaktora Zbigniewa Parafianowicza, gdzie no, widać tę naiwność po prostu głowy, głowy państwa polskiego. Widać, że Polska nie ma kompletnie nic w zamian, że Ukraińcy um, umacniają, usztywniają swoje stanowisko, chociażby w kwestii ekshumacji polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Wołyniu, a kompletnie nie liczą się jakby z polską wrażliwością historyczną, z polską pamięcią historyczną, z prawdą historyczną. Natomiast no, także widać zalew polskiego rynku produktami ukraińskimi. Tutaj w, w tym kontekście Polska wydaje się być wręcz bezbronna, jeśli chodzi o żądania ukraińskich oligarchów, ukraińskich polityków. To też powinno dawać sporo do myślenia. Natomiast zdaniem prezydenta Andrzeja Dudy i tej wypowiedzi, która padła właśnie w Davos, powinien zostać przyjęty jakiś plan gwarancji, gwarancji pokoju dla Ukrainy oraz jej suwerenności, jak to ujął Andrzej Duda, poszanowania przez Rosję prawa, prawa międzynarodowego. No cóż, kwestia szanowania prawa międzynarodowego jest kwestią, kwestią bardzo, powiedziałbym, taką um, labilną, jeśli chodzi o narrację na kol- w kolektywnym Zachodzie. No, widzieliśmy zresztą to po interwencjach amerykańskich, po amerykańskich inwazjach, czy na Irak, czy na Afganistan, czy jeżeli chodzi o bombar-, czy, czy, czy generalnie jeżeli chodzi o interwencje amerykańskie, także w Afryce Północnej, w krajach Magrebu. Widać to także po badaniach takich uniwersytetów jak Brown University w Stanach Zjednoczonych, które prowadzą program, który prowadzi tak, tak zwany program Cost of War, czyli koszty wojny, z którego jasno wynika, że blisko milion ludzi zginęło w wyniku właśnie tych amerykańskich interwencji. No i cóż, tutaj próżno było szukać protestów w Polsce, wzywania do poszanowania prawa międzynarodowego przez Stany Zjednoczone. Próżno po dziś dzień szukać tych, którzy by w establishmencie politycznym państwa polskiego protestowali przeciwko łamaniu prawa międzynarodowego przez stworzenie tajnego więzienia C I A w Starych Kiejkutach w dwa tysiące drugim roku. No ale to jakby, tak jak powiedziałem, to jest kwestia labilna, jeżeli chodzi o establishment nad Wisłą właśnie i, i pojmowanie prawa międzynarodowego. Natomiast to te wypowiedzi, te wypowiedzi prezydenta Dudy o tym, że należy sprawić, cytuję, by To Putin błagał Ukrainę i jej sojuszników, by mogła przy, stol-, przy tym stole zasiąść, koniec cytatu, chodzi o stół negocjacyjny oczywiście, no, budzą raczej śmieszność, budzą po prostu taki uśmiech niż, niż jak, jakąkolwiek zadumę czy, czy głębszą refleksję. No, też musimy sobie zdawać z tego sprawę, że, że prezydent państwa polskiego, reprezentując w taki sposób nasz kraj na arenie międzynarodowej, no nie buduje dobrego, dobrego obrazu Polski. Pytanie oczywiście, co miałyby oznaczać te gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy? Czy miałoby być to kolejne memorandum budapesztańskie, czy miałoby być to wejście w jakieś bilateralne rozmowy, do czego zresztą także na, namawiała Wielka Brytania. No uważam, że wchodzenie Polski w jakiekolwiek bilateralne umowy o bezpieczeństwie z Ukrainą i próba, próba dawania jakichkolwiek polskich gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy jest absolutnie sprzeczna z polską racją stanu. W naszym interesie nie jest wchodzenie w konflikt z Rosją, w naszym interesie nie jest wreszcie wspieranie rządu na Ukrainie, który, który tak naprawdę ma gdzieś polską pamięć historyczną i, i widać, jak bardzo antypolskie stanowisko zajmuje, jeśli chodzi właśnie o ekshumację ofiar ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim. Obserwując wypowiedzi prezydenta Donalda Trumpa, obserwując także wypowiedzi doradców i bliskich współpracowników tego polityka, można się spodziewać próby podjęcia bezpośrednich rozmów z Władimirem Putinem. Ważne w mijającym tygodniu było to, co napisał Donald Trump na portalu społecznościowym Truth Social, gdzie padły konkretne, konkretne słowa. Z jednej strony, no, można powiedzieć, takie propozycje, z drugiej strony jakaś perspektywa nawet gróźb pod adresem Rosji. Zacytuję Państwu tłumaczenie tego wpisu Donalda Trumpa. Zamierzam zrobić Rosji, której gospodarka upada, i prezydentowi Putinowi wielką przysługę. Dojdźmy do porozumienia teraz i zatrzymajmy tę absurdalną wojnę. Będzie tylko gorzej. Jeśli nie zawrzemy umowy, i to wkrótce, nie będę miał innego wyjścia, jak tylko nałożyć wysokie podatki, cła i sankcje na wszystko, co Rosja sprzedaje Stanom Zjednoczonym i różnym innym uczestniczącym krajom. Koniec cytatu. Te słowa wywołały bardzo liczne komentarze nie tylko w Stanach Zjednoczonych i Rosji, ale w ogóle na całym świecie. Pytanie, czy rzeczywiście Donald Trump jest gotów uderzyć w rosyjską gospodarkę. Niewątpliwie już sama zapowiedź tego wydobycia ropy, tego wzrostu wydobycia ropy naftowej i gazu w Stanach Zjednoczonych musiała zaniepokoić władze na Kremlu. To jest jasne, że wpuszczenie na globalny rynek dodatkowych ilości ropy, obniżenie w ogóle cen ropy naftowej na świecie i gazu będzie wpływać negatywnie na rosyjską gospodarkę, która jest w istotny sposób uzależniona od eksportu węglowodorów.
Niemniej jednak pytanie, czy rzeczywiście dojdzie do takiej eskalacji napięcia amerykańsko, amerykańsko-rosyjskiego, ponieważ to pierwsza część wypowiedzi Trumpa właśnie na tym portalu społecznościowym jasno wskazuje, że jest w stanie Trump pójść na ustępstwa, pójść na ustępstwa względem, względem Rosji, zawrzeć jakąś formę porozumienia. Tutaj mówię o tej wielkiej przysłudze dla, dla Rosji. To pytanie oczywiście, czy jest to tylko i wyłącznie figura retoryczna, czy znamionuje to jakieś dalej idące ustępstwa w tej części Europy. Pytanie, czy chodzi tylko i wyłącznie o jakieś, o uznanie na przykład zdobyczy terytorialnych Rosji na Ukrainie, czy też o jakąś formę wyjścia naprzeciw tym rosyjskim oczekiwaniom jeszcze sformułowanym w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wielokrotnie o nich mówiłem w podcaście geopolitycznym, powołując się tutaj na wypowiedź Siergieja Ławrowa, szefa rosyjskiej dyplomacji. No i pytanie jest oczywiście, czy Donald Trump i jego administracja będzie skłonna do tego, aby mówić o redefiniowaniu architektury bezpieczeństwa w Europie Wschodniej. To jest dzisiaj jedno z fundamentalnych, strategicznych pytań, także oczywiście dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Natomiast dzień, też warto zauważyć, że, że sam Władimir Putin zabrał, zabrał głos w tej sprawie. Powiedział Władimir Putin dwudziestego czwartego stycznia, iż, cytuję, wątpi, aby Trump podjął taką decyzję szkodliwą dla Stanów Zjednoczonych. Koniec cytatu. No tutaj odniósł się jakby do kwestii tych dalszych sankcji na, na Rosję. Natomiast przyznał tak bardzo dyplomatycznie Władimir Putin, że jest gotów do podjęcia rozmów z prezydentem, z prezydentem Stanów Zjednoczonych i w kwestii Ukrainy, i w kwestii cen energii. Zadeklarował, że Rosja jest tutaj gotowa na współpracę, czyli krótko mówiąc, wysłał bardzo jasny dyplomatyczny sygnał, że jest gotów do spotkania bezpośredniego z Donaldem Trumpem. Zresztą takie zapowiedzi z otoczenia Donalda Trumpa jak najbardziej również padały. Są też komentatorzy, którzy wskazują na to, że sama decyzja Trumpa, sama, sama ta wiadomość wysłana przez Trumpa wskazuje na to, że daje jeszcze Rosji czas na to, aby, aby przyjęła amerykańską propozycję, o której opinia publiczna nie została dokładnie poinformowana. Też trzeba jasno powiedzieć, że to, o czym mówi Waltz czy inni bliscy współpracownicy Trumpa, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to są robocze zespoły negocjacyjne i także działania dyplomatyczne, zakulisowe, działania wywiadów, działania służb specjalnych, które przygotowują także tego typu, tego typu niewątpliwie spotkanie, czy właśnie negocjacje, ten stół negocjacyjny amerykańsko-rosyjski. Faktem jest, że to, co z tego To, co z tego wynika, to fakt, że Amerykanie i Rosjanie chcą negocjować, chcą dogadywać się ponad głowami państw małych i średnich, w tym ponad głowami polityków ukraińskich. To jasno, jasno z tego wynika. Co do tego nie ma żadnych złudzeń, że mocarstwa po raz kolejny dochodzą do porozumienia ponad głowami państw małych i średnich. I to powinno dawać bardzo dużo do myślenia takim politykom jak pan prezydent Andrzej Duda, ponieważ Polska, potrząsając szabelką, próbując straszyć, że to za dużo nawet powiedziane, ale próbując grozić, czy to prezydentowi Putinowi, czy innym politykom amerykańskim, absolutnie niczego nie wskóra. Tym bardziej, że no, jak widać, establishment nad Wisłą kompletnie nie zrozumiał zmiany, zmiany polityki amerykańskiej. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o to, czy ktoś przewidział zwycięstwo Trumpa, czy nie przewidział, ale chodzi o konsekwencje. Chodzi o zmianę także polityki tej, którą prowadzi Deep State, czyli przede wszystkim postawienie na rywalizację z Chińską Republiką Ludową. I te wszystkie zmiany, które zapowiedział Trump, są tego właśnie wyrazem. Zmiany absolutnie akcentów, postawienia akcentów. Rosja dzisiaj nie jest największym wyzwaniem dla Stanów Zjednoczonych i powinni to jak najszybciej uświadomić sobie politycy nad Wisłą. Amerykanie będą przede wszystkim koncentrować się na rywalizacji strategicznej z Chinami, a z Rosją będą dążyli do tego, aby zawrzeć jakiś, jakąś formę porozumienia i warto to mieć na uwadze, bo to będzie rzutowało na bezpieczeństwo państwa polskiego w najbliższej, w najbliższej przyszłości. Dziękuję Państwu za uwagę.